W dzisiejszym odcinku przekażemy Wam długo zapowiadaną informację od projektu Polygon, dowiecie się, jakie są cele projektu Litecoin oraz opowiemy Wam o najciekawszych wydarzeniach, które miały miejsce w ostatnim tygodniu w świecie N F T. Cześć, witam Was serdecznie na kanale Krypto Ogłoszeń. Przed nami kolejna dawka informacji. Na wstępie tradycyjnie chciałbym tylko przypomnieć, nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, bo takie należy udać się do specjalisty, my tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie. I przedłużając, zaczynajmy! A więc stało się, przed nami pięćdziesiąty szósty odcinek newsów, a co za tym idzie? Zakończenie konkursu oraz ogłoszenie wyników. Dziękujemy wszystkim za zaangażowanie. Mamy nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej niż tylko na czas trwania konkursu. Jeżeli chodzi o konkurs, na naszym kanale między odcinkiem pięćdziesiątym a pięćdziesiątym piątym wybraliśmy trzy komentarze. Komentarze te aktualnie są widoczne na waszych ekranach. Osoby, które zwyciężyły, zapraszamy do kontaktu z nami za pomocą Telegrama bądź maila. Tam też udzielimy dalszych wskazówek, abyśmy mogli dokonać weryfikacji, czy faktycznie osoba, która się zgłosiła, to jest ta osoba, oraz ustalimy formę przekazania środków. Nagrodą jest pięćdziesiąt dolarów B U S D dla każdej z osób. Jeżeli chodzi o konkurs na kanale Encyklopedia Kryptowalut, osobą, która zwyciężyła, jest B G. Aktualnie widzicie ten wpis na swoich ekranach. Raz jeszcze gratulujemy wszystkim i prosimy tutaj również o kontakt, czy to przez Telegram, czy też przez maila, abyśmy mogli zweryfikować konto oraz przekazać środki. Nie przedłużając, wracajmy do newsów. A więc doczekaliśmy się. Polygon ujawnia w końcu rąbka tajemnicy i ogłasza ogromny krok naprzód w zakresie skalowania Ethereum i innowacji Z K. Polygon przedstawia Z K E V M. dwudziestego lipca dokonała się kompletna implementacja tego rozwiązania. W dalszej części wpisu Polygon tłumaczy, że równoważność E V M oznacza, że każdy inteligentny kontrakt lub narzędzie programistyczne, którego możesz użyć w Ethereum, może być używane również w ekosystemie Polygon. A wy co sądzicie o tej informacji? Dajcie znać w komentarzu. Współzałożyciel NEAR Protocol został zapytany, co sprawia, że jego projekt jest miejscem, w którym deweloperzy chcą tworzyć kolejne aplikacje. Ilya Polosukhin wskazał następujące aspekty: możliwość obsługi JavaScript, dostęp do pełnej dokumentacji i wsparcie ekosystemu NEAR, dostępne dla programistów. Link do pełnej rozmowy z współzałożycielem NEAR Protocol zostawiamy standardowo w opisie filmu. Swim Protocol wspólnie z Fantom zaprasza na A M A, które dotyczyć będzie dalszego rozwoju projektu Swim we współpracy z projektem Fantom. A M A jest zaplanowane na dzień dwudziestego pierwszego lipca na godzinę piętnastą.
VeChain rozpoczyna konkurs wraz z U F C. dwanaście osób będzie miało okazję wygrać bilety na U F C dwieście siedemdziesiąt siedem, które odbędzie się trzydziestego lipca w American Airlines Center w Dallas w Teksasie. Wiemy, że w Polsce nie brakuje fanów M M A, więc jeśli ktoś z Was chciałby otrzymać darmowe bilety, niech wypełni formularz, który znajduje się pod linkiem zostawionym w opisie filmu. Deweloperzy potrzebują narzędzi, które wsparłyby ich w pisaniu, wdrażaniu i testowaniu smart kontraktów. Astar chce ułatwić pracę deweloperów w ekosystemie Polkadot i Kusama. Rozwiązaniem, które pomoże Astar zrealizować postawione zadanie, jest Swanky Suite. Swanky Suite składa się z dwóch części. Swanky C L I to narzędzie do pisania, wdrażania i testowania inteligentnych kontraktów oraz Swanky Node to prosty łańcuch bloków, który umożliwia zawieranie kontraktów. Pakiet Swanky można dostosować do pracy z innymi parachainami Dotsama. Astar będzie nadal rozwijać Swanky z pomocą Supercolony oraz promować to rozwiązanie wśród programistów Web trzy. Zapraszamy na webinar Powering Business with Blockchain, w którym pojawią się John Nahas i Roy Confino. Podczas webinaru dowiesz się, w jaki sposób ubezpieczalnia cyfrowa Lemonade wykorzystuje Avalanche do budowy nowej metody ubezpieczenia dla rolników w krajach rozwijających się. Webinar odbędzie się drugiego sierpnia o godzinie dziewiętnastej czasu polskiego. Secret Network stwierdza, że użytkownicy Web dwa codziennie udostępniają swoje dane, a tym samym swoją prywatność. Użytkownicy Web trzy mogą spać spokojnie dzięki Secret Network, które czuwa nad ich bezpieczeństwem i prywatnością. Secret Network od pięciu lat jest liderem prywatności w świecie technologii blockchain. Binance składa gratulacje dla użytkownika Twittera o nicku CryptoJones dwa tysiące jedenaście, który uzyskał tytuł Rookie of the Year dwa tysiące dwudziesty dwa. W ramach serii Business Storm pięć. Nagroda debiutanta jest przyznawana przełomowym twórcom treści docenianym przez społeczeństwo kryptowalut. CryptoJones skomentował ten wpis na Twitterze, bardzo dziękował za wyróżnienie. Dodał, że nie może doczekać się kolejnych pięciu lat z Binance. Aplikacja Moonbeam i Moonriver zostały dodane do Parawers. Talisman ogłasza możliwość połączenia swojego portfela Talisman z aplikacjami Moonbeam Network oraz Moonriver Network. Polkadot ma zaszczyt zostać sponsorem RustConf, a zarazem oficjalnej konferencji RustLang. Polkadot zaprasza do dołączenia do konferencji, która odbędzie się piątego sierpnia w Portland w stanie Oregon. Co ważne, istnieje możliwość dołączenia online. Konferencja jest okazją, aby spotkać się z programistami z całego świata i polepszać swoje umiejętności programistyczne.
CryptoPulse udostępniło wywiad z doktorem Leemonem Bairdem z projektu Hedera. Zapraszamy do sprawdzenia rozmowy, w której dowiesz się o sukcesie projektu Hedera oraz o pochodzeniu algorytmu Hashgraph. Dodatkowo uzyskasz informację, co napędza współzałożyciela Hedera do działania. Podcast jest dostępny na Spotify oraz Apple Podcast. Cotygodniowa aktualizacja N F T od Crypto kropka com. Rynek GameStop N F T wygenerował sprzedaż N F T-ków o wartości około dwóch milionów dolarów w pierwszym pełnym dniu działalności. Platforma pobiera opłatę w wysokości dwa przecinek dwadzieścia pięć procent od sprzedaży N F T. Wartość prowizji w pierwszym dniu działalności wynosiła około czterdzieści pięć tysięcy dolarów. Użytkownicy mogą teraz odkrywać i kupować przedmioty kolekcjonerskie OpenSea na platformie Crypto kropka com N F T. Na platformie Crypto kropka com N F T nie ma żadnych opłat, gdy użytkownicy wymieniają lub sprzedają kolekcję innym użytkownikom tej platformy. Polygon w swoim wpisie cofa się do dnia trzynastego lipca tego roku i wspomina wydarzenie Polygon Green Blockchain Summit. Założyciele, inwestorzy i użytkownicy Web trzy spotkali się, aby omówić rolę blockchain w rozwiązywaniu problemów środowiskowych. Jeśli kogoś ciekawi tematyka ochrony środowiska, odsyłamy do wpisu na blogu Polygon, gdzie znajdziecie dostęp do podsumowania tego wydarzenia. Jeżeli jesteś ciekaw, co dzieje się w projekcie Synapse Network, zapraszamy do sprawdzenia A M A, w którym wziął udział zespół Synapse. A M A odbyło się dwudziestego lipca na kanale u Mike'a Satoshiego. Link do nagrania zostawiamy Wam standardowo w opisie filmu. Materiał znajduje się na kanale YouTube. Chainlink stwierdza, że pojawia się szereg rozwiązań warstwy drugiej, które zwiększają możliwość blockchainów warstwy podstawowej. Wprowadzane rozwiązania wpływają na lepszą możliwość skalowania i poprawiają wrażenia użytkownika. Jeśli jesteście zainteresowani większą dawką wiedzy odnośnie warstwy drugiej, jej działaniu i istniejących implementacjach, zapraszamy do zapoznania się z całym artykułem na blogu Chainlinka. Synapse cieszy się, że ich wiedza została zauważona i ponownie wykorzystana w artykule, który powstał w serwisie Cointelegraph. Artykuł jest poświęcony projektowi Solana, który wchodzi na obszar korekty. W artykule została przytoczona wypowiedź Pawła Łaskarzewskiego, który wyraził swoją opinię o aktualnej sytuacji projektu i ocenie samego tokena S O L. Milkomeda udostępniła swoją integrację Rollup z Algorand do publicznego testnetu. Rollup ma podstawowe właściwości zabezpieczeń Algorand, jednocześnie umożliwiając programistom pisanie inteligentnych kontraktów dla Algoranda w Solidity.
Platforma GemFi Aavegotchi rozszerzyła wykorzystanie rozwiązania Chainlink V R na Polygon. Rozwiązanie od Chainlinka ma pomóc w obliczeniu zasobów, jakie mogą wydobyć użytkownicy Alchemika ze swoich działek Gotchiverse. W najnowszym wpisie Litecoin przedstawia swoje cele. Litecoin chciałby się stać popularnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o płatności za towary i usługi. Dodatkowo projekt liczy na popularyzację rozwiązania, w którym pracownicy będą otrzymywali wypłaty w tokenach L T C zamiast standardowych wypłat w walutach obowiązujących w danym kraju. Litecoin również widzi swoje miejsce przy transakcjach peer-to-peer oraz przy wysyłaniu darowizn. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do lajka, subskrypcji, komentarza, informacji, co zmienić, co poprawić. Dajcie znać, czy będziecie z nami jeszcze, pomimo zakończonego konkursu. Raz jeszcze Wam dziękuję za uwagę i życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!